Witamy na kanale FirePlay i zapraszamy na relację z pierwszego dnia kieleckich targów pożarniczych. Nasza obecność na targach możliwa była tylko dzięki sklepowi internetowemu bezpieczni112.pl, a nagranie naszej relacji umożliwiła firma cineaudio.pl. W dniach od 6 do 8 czerwca 2019 roku odbywały się międzynarodowe targi sprzętu i wyposażenia Straży Pożarnej i służb ratowniczych Kielce IFRE Expo. W tegorocznej edycji targów pojawili się uczestnicy nie tylko z Polski, ale i z całej Europy, mający mniej lub więcej wspólnego z ratownictwem w szerokim tego słowa znaczeniu. Oczywistym było pojawienie się wielu strażaków z Państwowej Straży Pożarnej, druhów z ochotniczych Straży Pożarnych z całej Polski oraz ratowników medycznych na co dzień pracujących w zespołach ratownictwa medycznego. Na przestrzeni 3 dni wydarzenia odbywały się pokazy związane z praktycznym użyciem sprzętu na stworzonych do tego trenażerach i stanowiskach. Na stanowisku ratownictwa technicznego pokazywana była skuteczność sprzętu przy wypadkach samochodów osobowych. Co do trenażerów, to pierwszym z trenażerów był trenażer gazowy, kolejnym trenażer do otwierania zablokowanych drzwi, na którym strażacy mogli trenować techniki siłowego otwierania drzwi oraz trenażer pożarów wewnętrznych, w którym strażacy mogli zaobserwować zachowanie się ognia w pomieszczeniach zamkniętych. Przy okazji pokazów pożarów wewnętrznych prowadzona była kampania o nazwie Zdrowy Ratownik, która miała na celu uświadomienie strażaków o nowotworach panujących w naszym zawodzie. Trzy stanowiska przeznaczone były do pokazów mgłowych systemów gaśniczych firmy Misttech, która prezentowała skuteczność gaszenia opon, komina wypełnionego sadzą oraz gorącej tacy z paliwem i olejem. Można było dzięki temu zobaczyć, że przy wytworzeniu mgły wodnej można skutecznie i szybko zwalczać wszystkie grupy pożarów.
Magnety znajdujące się po lewej stronie wzdłuż tutaj przejścia, przy przejściu kartu.
Ostatnim z pokazów był pokaz ratownictwa motocyklowego i jego skuteczności w dzisiejszych czasach. Trzeba przyznać, że na żywo wyglądało to naprawdę na bardzo sprawną akcję.
Na pierwszy motocykl ratunkowy. Pokaz. Nasza poszkodowana w środku leżała na kierownicy, w tej chwili ratownik. Zaraz po tym, jak my już wykonaliśmy taki ruch głową, po to, żeby już bardziej tą głową na prawo, lewo nie poruszać. No, że po pierwsze, nasza poszkodowana tego wymaga, to znaczy sytuacja jest pilna, albo sytuacja zagraża bezpieczeństwu zarówno jego, jak i poszkodowanego. Normalnie używa się do ratowania poszkodowanych.
I tutaj wrócił, potem znowu sprawdzaliśmy oddech. Teraz opatrujemy nóżkę, ale trzeba pilnować tego, żeby oddech sprawdzać co 2 minutki, żebyśmy mieli pewność, że ten oddech nie I ten kawał roboty trzeba systematycznie, powoli, krok po kroku wykonywać, po to, żeby była ona zrobiona solidnie. Opuszczamy nosze. Na noszach jest taki fajne ustrojstwo. Nazywa się to deska. Zabrać bezpiecznie. A teraz, zanim Was zostawię, zanim Wam podziękuję za Waszą obecność.
W tegorocznej edycji targów swój bardzo widoczny udział mieli giganci z branży ratowniczej, tacy jak Rosenbauer Polska, Magirus, Firemax, Armatec czy Blocker. Jednak my chcemy pokazać kilku wystawców, których stanowiska w pierwszej chwili nie rzucały się w oczy, a miały one bardzo ciekawy sprzęt do zaprezentowania. Ciekawe i zarazem proste rozwiązanie zaprezentowała Hytera ze swoim zestawem audio, który posiadał przycisk do nadawania firmy Voxtech umieszczony w wygodnym dla ratownika miejscu oraz słuchawkę z mikrofonem kostnym. Największym plusem tego przycisku jest to, że jest on dostępny wraz ze złączem do najpopularniejszych radiotelefonów na rynku, takich jak Hytera, Motorola czy Kenwood. Coraz to bardziej dają o sobie znać drony w straży pożarnej. Pierwszy z nich ze stanowiska AED Max został stworzony przez chińską firmę DJI i jest dronem szybkiego rozpoznania.
Tutaj mamy zaprezentowanego drona do szybkiego rozpoznania akcji ratunkowych, poszukiwawczych, działań w trudnym terenie. To, co wyróżnia tą platformę, to przede wszystkim kamera dualna z zastosowaniem podczerwieni, przepraszam, termowizji. Dron jest wyposażony poza tym wszystkim w czujniki dookólne, więc wykrywa przeszkody, z powodzeniem je omija. System dogrzewania baterii, więc loty w trudnych warunkach, nawet minus 20 stopni. Czas lotu do pół godziny, możliwość odlecenia na swobodnie około 3 km. Urządzenie współpracuje z tak naprawdę dowolnym tabletem bądź telefonem z operacyjnym systemem Android lub iOS. No, z powodzeniem jest wykorzystywany przez różnego typu służby, właśnie typu straż pożarna, policja, służby specjalne do poszukiwań ludzi bądź zarządzania sytuacjami kryzysowymi. Nieduży ładunek do pół kilograma spokojnie jest w stanie unieść i przenieść w dowolne miejsce. Kamera światła dziennego ma rozdzielczość 4K z trzykrotnym zoomem optycznym. Natomiast w przypadku kamery termowizyjnej mamy rozdzielczość 336 pikseli z ośmiokrotnym zoomem cyfrowym.
Inny z dronów, dron Fly Control, jest już bardziej dostosowany do działań gaśniczych i ma o wiele większe gabaryty od wcześniej wspomnianego modelu. Więcej o nim możemy zobaczyć teraz w tym filmiku.
Każdy o pojemności 15 litrów oraz w 4 pływaki nad zbiornikami. Dzięki takiej budowie napełnianie drona odbywa się automatycznie. Opóźniacz jest wtryskiwany do zbiorników po starcie. Kamera przesyła obraz w czasie rzeczywistym i umożliwia natychmiastowe podejmowanie decyzji. Zwalnianie cieczy odbywa się na wysokości 15 metrów, a strefa gaszenia ma zasięg od 3,5 metra do podłoża. Dron.
Bardzo pozytywne oceny zwiedzających zebrała mini kamera termowizyjna Sig Thermal zamocowana na smyczy zwijanej Gear Keeper. Dzięki takiemu rozwiązaniu o wiele łatwiej można podczas pożaru ocenić temperaturę powierzchni przez każdego ze strażaków będących na zdarzeniu. Firma Asecuro prezentowała na targach sprzęt do bezpiecznego wykonywania pracy na wysokości. Konkretnie opowiedział nam o nim przedstawiciel ze stanowiska firmy, którego bardzo serdecznie pozdrawiamy.
Witam serdecznie w imieniu firmy Asecuro na targach IFRE w Kielcach. Na wstępie kilka słów na temat naszej firmy. Kompleksowo zajmujemy się zagadnieniem bezpiecznego wykonywania pracy na wysokości i w zagłębieniach. Tutaj na targach prezentujemy zestaw sprzętu dedykowany dla ochotniczych i zawodowych straży pożarnych. Sprzęt pozwala na prowadzenie działań ratowniczych zarówno z wysokości, jak i z zagłębień. Mamy tutaj do dyspozycji podstawowe elementy wyposażenia, jakimi są szelki bezpieczeństwa, szelki ogólnego zastosowania dla strażaka, szelki do działań ratowniczych umożliwiające w pełnym zakresie techniki zjazdowe, podciągowe. Mamy też urządzenia dające nam możliwość asekurowania się w ciągach pionowych, urządzenia samozaciskowe, sprzęt typowy do technik ratownictwa wysokościowego z zastosowaniem elementów sprzętu alpinistycznego. Tutaj mamy taki trójkąt ratowniczy, uprząż dla poszkodowanego. Cała gama sprzętu dostępna jest w naszej ofercie. Możemy te zadania też realizować w postaci szkoleń.
W naszych materiałach znajduje się pełna informacja dotycząca działalności szkoleniowej. Te szkolenia realizujemy również dla straży ochotniczych, zawodowych. Dysponujemy ośrodkami szkoleniowymi w Łazach pod Warszawą, w Dąbrowie Górniczej. Także zapraszamy do udziału w szkoleniach, zapraszamy do zakupu naszych produktów, naszego sprzętu.
Co do aparatów powietrznych, wygodny w użyciu sprzęt pokazała i opisała nam firma Honeywell.
To jest aparat powietrzny nowej generacji, aparat nadciśnieniowy. Praktycznie nadciśnienie wytwarzane jest zaraz po wpięciu automatu do maski. Maska panoramiczna o dużym polu widzenia, duży komfort oddychania aparatu. Aparat wyposażony w ergonomiczne pasy, które idealnie można dopasować do sylwetki użytkownika. Stelaż bardzo dobrze wyprofilowany, który też powoduje, że ten aparat jest bardzo wygodny. Ciężar aparatu rozkłada się równomiernie i na barkach, i na biodrach użytkownika. Aparat wyposażony w butlę kompozytową, która może pomieścić ponad 2 metry sześcienne powietrza, co zabezpiecza ratownika na okres oddychania w granicach od 30 do 50 minut. Cały aparat waży poniżej 10 kg, także komfort oddychania w tym aparacie jest bardzo wygodny.
Z najbardziej interesujących kwestii to już wszystko. Dziękujemy jeszcze raz sklepowi internetowemu bezpieczni112.pl oraz firmie cineaudio.pl, dzięki którym nasza relacja mogła się odbyć. To już wszystko od nas. Do zobaczenia. Cześć!